Cześć, witam Was dzisiaj z mojego gabinetu, który mam w szpitalu. Czekam właśnie na osoby, które do mnie przyjdą na wizytę, a w międzyczasie pomyślałam sobie, że powiem Wam kilka słów na temat żywienia dzieci. Ja jako doświad- doświadczona, no można powiedzieć, że już doświadczona z kilkuletnim stażem matka. Moja córka ma sześć lat prawie, a mój synek ma cztery latka. Codziennie borykam się z, powiedzmy, problemami dotyczącymi ich żywienia. Jak to bywa z dziećmi? Dzieci, dzieci nie chcą jeść wszystkiego. Oczywiście zazwyczaj, nie powiem, że wszystkie dzieci, ale większość dzieci kocha słodkie. Czasami trudno jest rzeczywiście namówić dzieci do tego, żeby nie jadły tego słodkiego, ale warto tłumaczyć im regularnie, stanowczo, że tego słodkiego jeść po prostu nie można. Jak ja sobie radzę z tymi problemami, z tymi sytuacjami, kiedy moje dzieci na przykład nie chcą czegoś zjeść? Staram się zachęcać ich do tego, aby, aby poznawały nowości, jem razem z nimi. To jest, wydaje mi się, że taka podstawa, żeby rodzic jadł z dzieckiem chętnie, żeby na stole pojawiały się rozmaite produkty, żebyśmy nie zawsze tylko gotowali pod dzieci, tak? A moje dziecko kocha naleśniki, więc oj, codziennie robi dziecku naleśniki. Starajcie się, aby pojawiały się różnorodne rzeczy na stole. Jeżeli rzeczywiście już wpadliście, ofia- padliście ofiarą gotowania cały czas tego, co dziecko je, to dobrze by było, żeby oprócz tego pojawiały się jeszcze jakieś nowości, do których będziecie zachęcać swoje dzieci. Ja staram się wymyślać różne historyjki na temat różnych produktów. Jeżeli na przykład moje dzieci nie chciały jeść brokułów, to po bajce trole wymyśliłam, że to jest drzewo troli i zjadamy drzewa troli. Generalnie było śmiesznie, zabawnie i dzieci zaczynały te brokuły po prostu chętnie jeść i pozytywnie im się kojarzyły. Kiedy zrobiłam zupę i jarzynową i już miały długie zęby do tej zupy i nawet nie spróbowały, ani chciały jej jeść, to powiedziałam, że ta zupa to jest taka magiczna zupa śmiechowa, po której jak zjemy, będziemy się cały czas śmiać. I rzeczywiście jadłam łyżka po łyżce i, i śmiałam się ogólnie z tej zupy, po prostu się cieszyłam i moje dzieci zaciekawione, dlaczego ja się tak cieszę, same zaczęły tą zupę jeść. Mało tego, kiedy przychodzili do nas goście, to jeszcze chcieli częstować tą zupą gości, bo stwierdzili, że jest to zupa śmiechowa i jest wspaniała, więc myślę, że takie zachęcanie i, i wspólne jedzenie posiłków może rzeczywiście być tutaj przydatne. Wiadomo, no nie każdy, nie każdemu się chce, nie każdy ma czas, ale myślę, że warto, warto się poświęcić dla dzieciaczków i jednak próbować.
Mówi się, że powinna, produkt powinien pojawić się na naszych stołach około piętnaście razy, zanim zacznie nam smakować. Oczywiście dotyczy to produktu, za którym nie przepadamy. Chodzi o to, że nasze kubki smakowe, nasz wzrok też przyzwyczają się do, do tego, do tej potrawy, do tego produktu i chętniej później spożywamy. Tak samo mają dzieci, one spożywają produkty, które po prostu lepiej znają. Dlatego chętniej, chętniej wybierają produkty. Zwróćcie na to uwagę, że jedząc w domu zdrowe produkty, zdrowe rzeczy, nasze dzieci przyzwyczajają się do nich. Później, gdy wyjeżdżają na przykład na jakieś wycieczki albo stają się po prostu samodzielne, wybierają też produkty, które znają. Jeżeli w domu będą pojawiały się niezdrowe produkty, one później będą chętnie wybierały te niezdrowe produkty, dlatego że one będą kojarzone z domem, będą kojarzone pozytywnie i dzieci będą po nie sięgać. Uważam również, że bardzo ważne dla dzieci są śniadania. Wiem, że Wam się spieszy, wiem, że rano nie ma czasu na to, żeby przygotowywać super posiłki, ale myślę, że warto poświęcić chwilę i nauczyć dziecka tego nawyku jedzenia śniadań. Ja robię w ten sposób, że zawsze dziecko ma coś do zjedzenia. Staram się, żeby to były zdrowe rzeczy, albo żeby to była kanapka z pełnoziarnistym chlebkiem, albo żeby to były płatki owsiane bądź jaglane z, z owocami, z mlekiem, ewentualnie jeszcze z orzechami. Nawet jeśli dziecko zje gryza, dwa gryzy, czasami całość, to zależy od apetytu. Dzieci mają różne dni, raz jedzą, raz nie. My mamy to samo, czasami się chce zjeść super śniadanie, czasami się po prostu tego śniadania nie chce zjeść, bo nie mamy apetytu. Podobnie z dziećmi i uważam, że to jest bardzo ważne, żeby dzieci te śniadania mimo wszystko miały przed sobą, nawet z tym jednym kęsem. One później nabiorą tego nawyku i zawsze przed wyjściem już do szkoły, kiedy w szkole już tych śniadań nie będzie, będą chciały zjeść chętniej to śniadanie, będą po prostu tego nauczone. Więc wypijcie chociaż ciepłe kakao z dzieckiem, próbujcie wdrożyć te, te nawyki u dzieci. Na pewno w przyszłości po prostu to zaowocuje, będzie im dużo łatwiej. Oczywiście myślę, że to każdy wie, że dzieci chętnie jedzą rzeczy, które, posiłki, które przygotujemy wspólnie. Angażujcie dzieci do tego, żeby gotowały razem z Wami. Ja staram się jeszcze moje szkraby sadzać na przykład na blacie w kuchni, aby obserwowały, co robię. Jeżeli potrafią pomóc mi w czymś, to również pomagają. One jedzą to później chętniej, nawet jeżeli od razu tego chętniej nie zjedzą. Znowu jest ten nawyk przygotowywania posiłków, jest nawyk z przygotowania zdrowych potraw i to zaowocuje, tak jak mówiłam wcześniej, właśnie tym, że one będą chętniej wybierały te produkty. Urodziny. Zaobserwowałam, że bardzo często na urodzinach występują głównie chipsy, paluszki, słone, słodkie przekąski, jest tego mnóstwo. Dzieci czują wtedy, wow, super, mamy okazję, żeby porządnie pojeść. Czy to jest konieczne? Czy rzeczywiście urodziny, takie imprezy muszą polegać na tym, że dzieci będą popychały się słodyczami i chipsami? Może warto je zastąpić jednak owocami. Nawet jeżeli dzieci nie zjedzą wszystkiego, to, to chociaż i tak będą sięgały po pewne produkty zdrowsze, a może będą się chętniej bawiły, a nie siedziały i wcinały po prostu słodycze, ciastka, chipsy i, i inne tego typu rzeczy. Ja staram się, żeby u mnie tego nie było, żeby były zdrowe przekąski i oczywiście, żeby był ruch, jeśli jest to możliwe, na świeżym powietrzu albo, albo po prostu zorganizować coś dzieciom w domu. Podsumowując, rozmawiajcie z dziećmi, tłumaczcie, dlaczego warto jeść zdrowe produkty, dlaczego warto wyeliminować ze swojej diety produkty słodkie, produkty sztuczne, chemiczne, dlaczego warto gotować w domu, przygotować produkty samodzielnie. Troszkę inaczej jest z nami dorosłymi, kiedy mamy naprawdę mało na to czasu, ale starajmy się poświęcić dzieciom ten czas właśnie na przygotowywanie posiłków, na zdrowie, na aktywność fizyczną. Życzę Wam powodzenia. Jak macie jakieś pytania, oczywiście piszę, piszcie, służę pomocą. Pozdrawiam Was. Pa!